Cześć kochani, nazywam się Jasiek Mela, jestem podróżnikiem, działaczem społecznym, czyli kimś takim, kto się angażuje w różnego rodzaju projekty, żeby pomagać innym osobom. Młodym tatą, znaczy nie wiem czy takim młodym, ale tatą młodej córeczki, bo moja córeczka właśnie skończyła roczek, niebawem jeszcze będzie synek do, do kompletu, więc czytanie będzie bardzo ważne, trzeba sobie trochę przypomnieć czytania. Ja, moi drodzy, tak mam, życie każdego z nas układa się w różny sposób. Ja jako dziecko, jako nastolatek w wypadku straciłem rękę i nogę, co po części widać, nie będę tu się całkiem przed wami rozbierał, żeby zaprezentować, ale no życie trochę mi, trochę mi dało w kość, ale mimo to spotkałem wielu super ludzi, którzy mnie zarazili taką chęcią do życia, chęcią do walki o, o swoje marzenia. I ja po prostu potem postanowiłem robić coś podobnego, czyli pomagać innym osobom, także osobom niepełnosprawnym, żeby, żeby potrafiły się cieszyć z życia, zauważać różne fajne rzeczy i po prostu żyć, żyć w pełni. Nie, nie narzekać cały czas, tylko szukać, szukać w życiu pozytywów. I na pewno w tym mogą nam pomóc książki oczywiście. Ja bardzo chętnie bym się wam przedstawił jako super czytelnik, ktoś, kto za dziecka książki różne połykał w całości. Parę książek przeczytałem, bardzo lubiłem taką książkę Duna, takie klimaty fantastyczne dosyć lubiłem. To jest w ogóle super książka, która potem została zekranizowana. Jak będziecie starsi, bo to taki szalony film, to można Dune, Dune obejrzeć, w której sporo, sporo autor opowiada o strachu, o walce ze strachem, o tym, jak, jak walczyć o swoją odwagę. Lubiłem książki Stanisława Lema, też takie fantastyczne i szalone. No niestety tych książek, które w tamtym wieku przeczytałem, nie było jakoś bardzo dużo, dlatego no, z biegiem lat, jak poszedłem po rozum do głowy, to trochę po te książki wracałem. I książka, którą chciałbym wam dzisiaj przedstawić, książka pod tytułem Momo Michaela Ende, to jest książka dla dzieci. Ja ją przeczytałem jako dorastające dziecko jakieś pięć lat temu. To był pierwszy moment, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. To jest taka bardzo ładna opowieść o bezdomnej dziewczynce, która mimo że powiedzielibyśmy, że bardzo mało ma, bardzo mało posiada, to ma coś, co jest bardzo ważne. Ma czas i ma fajnych przyjaciół dookoła siebie. Także pozwólcie, że zaprezentuję wam, przeczytam kawałek tej książki, który myślę, że może być dla nas fajną lekcją. Momo odszukuje przyjaciół i przyjmuje wizytę wroga. Nie wiem, powiedziała pewnego dnia Momo, ale wydaje mi się, że nasi starzy przyjaciele zaglądają do, do mnie coraz rzadziej. Niektórych już dawno nie widziałam.
Gigi przewodnik i Beppo zamiatacz ulic siedzieli obok niej na zarośniętych trawą kamiennych stopniach ruiny i patrzyli na zachód słońca. Masz rację, zgodził się z nią po namyśle Gigi. Ja zauważyłem to samo. Coraz mniej ludzi słucha moich opowieści. Nie jest już tak jak dawniej. Coś się dzieje. Ale co? Spytała Momo. Gigi wzruszył ramionami i w zamyśleniu e, zmazał śliną kilka liter, które wydrapał na starej łupkowej tabliczce. Stary Beppo znalazł ją przed paroma tygodniami w koszu na śmieci i przyniósł Momo. Tabliczka nie była naturalnie całkiem nowa, a w dodatku miała przechodzące przez środek duże pęknięcie, lecz poza tym w zupełności nadawała się do użytku. Od tej pory Gigi codziennie pokazywał dziewczynce, jak się pisze taką czy inną literę. A ponieważ Momo miała bardzo dobrą pamięć, potrafiła już całkiem nieźle czytać. Tylko pisanie sprawiało jej jeszcze pewne trudności. Beppo zamiatacz ulic, który zastanawiał się tymczasem nad pytaniem Momo, powoli pokiwał głową i rzekł: tak, to prawda, to się zbliża. W mieście jest już wszędzie. Już dawno rzuciło mi się w oczy. Ale co takiego? Spytała Momo. Beppo znowu zastanowił się przez chwilę, po czym odpowiedział: nic dobrego. I po kolejnej chwili zastanowienia dodał: robi się zimno. Daj spokój, zaprotestował Gigi i pocieszającym gestem otoczył Momo ramieniem. Za to przychodzi coraz więcej dzieci. Owszem, właśnie dlatego, potwierdził Beppo, właśnie dlatego. Co chcesz przez to powiedzieć? Spytała Momo. Beppo długo się zastanawiał, a w końcu odpowiedział. One nie przychodzą tu ze względu na nas, po prostu nie mają się gdzie podziać. Wszyscy troje popatrzyli w dół na zarośnięty trawą okrągły plac w dole amfiteatru, gdzie wiele dzieci grało w piłkę, w nową grę wymyśloną przez nie tego popołudnia. Było wśród nich paru dawnych przyjaciół Momo. Chłopiec w okularach, na którego wołano Paolo, dziewczynka Maria z małą siostrzyczką Dede, gruby chłopiec o imieniu Massimo, wyróżniający się piskliwym głosem i inny chłopiec, który zawsze wyglądał na trochę zaniedbanego i miał na imię Franco. Oprócz nich były tam inne dzieci, od niewielu dni należące do grupy i mały chłopczyk, który zjawił się dopiero tego popołudnia. Faktycznie wydawało się, że jest tak, jak powiedział Gigi. Z dnia na dzień było ich coraz mniej. Właściwie to Momo powinna się cieszyć. Tyle, że większość tych dzieci po prostu nie potrafiła się bawić. Siedziały naburmuszone i znudzone, patrzyły spode łba na Momo i jej przyjaciół. A czasami umyślnie przeszkadzały i psuły całą zabawę. Nierzadko zdarzały się teraz kłótnie. Rzecz jasna, nie trwało to długo, gdyż obecność Momo oddziaływała również na te dzieci, które zaraz same wpadały na najlepsze pomysły i z zapałem włączały się do zabawy.
Prawie codziennie jednak przychodziły nowe dzieci, nawet z innych, odległych części miasta. I tak wszystko wciąż zaczynało się od nowa, gdyż jak wiadomo, czasami wystarczy jedna osoba, żeby popsuć innym zabawę. Poza tym było jeszcze coś, czego Momo nie mogła pojąć. Zaczęło się to zresztą całkiem niedawno. Otóż coraz częściej dzieci przynosiły teraz różne zabawki, którymi tak naprawdę nie można się było bawić. Na przykład zdalnie sterowany czołg, który jeździł w różnych kierunkach. Lecz poza tym nie nadawał się do niczego. Albo rakietę kosmiczną, która krążyła na patyku. Ale oprócz tego też nie można z nią było nic zrobić. Albo mały robot z żarzącymi się oczami, który poruszał się chwiejnym krokiem i obracał głowę. Lecz do niczego innego nie dało się go użyć. Były to naturalnie bardzo drogie zabawki. Przyjaciele Momo nigdy takich nie mieli. A ona sama to już w ogóle. Przede wszystkim każda z tych rzeczy była doskonale zbudowana aż do najmniejszych detali, tak że nikt nie musiał już sobie nic więcej wyobrażać. Dzieci siedziały więc często godzinami i wpatrywały się jak urzeczone, a jednocześnie znudzonym wzrokiem w taką rzecz, która warczała, maszerowała chwiejnym krokiem albo śmigała w koło. Lecz w związku z nią żaden pomysł nie przychodził im już do głowy. Dlatego w końcu wracały do dawnych zabaw, do których wystarczyło parę pudełek, podarty obrus, kretowisko albo garść kamyków. Wtedy można było sobie wszystko wyobrażać. Kochani, ten fragment ładnie opisuje to, mimo że ta książka ma już prawie pięćdziesiąt lat, o, dużo, więcej niż ja, to ładnie opisuje to samo, co się dzieje teraz też w naszych czasach. Czasami za bardzo skupiamy się na różnych takich bajeranckich zabawkach, jakichś komputerach, telefonach różnych nowoczesnych. A czasami jest tak, że można się uczyć od dzieci. Ja się uczę od, od dzieci. Wy, nieważne w jakim jesteście wieku, też możecie uczyć się od dzieci młodszych od siebie. Ja jak patrzę na swoją roczną córeczkę, małą Jadzię, i myślę sobie o tym, co ja sobie, co ja sobie cały czas wymyślam, żeby mi to sprawiało radość. Jakie nowe bajeranckie narzędzia chciałbym mieć, bo ja głównie czytam katalogi z narzędziami, bo bawię się trochę w stolarsko, w stolarstwo. Jestem takim stolarzem amatorem, to czasami widzę, że naprawdę dziecku wystarczy bardzo niewiele. Jak poszliśmy ostatnio na jakiś plac zabaw i bawiliśmy się w dmuchawcach i kiedy ją smyrałem tymi dmuchawcami po buzi, a ona się śmiała i dwa pierwsze ząbki jej z buzi wystawały, to myślałem sobie, jejku, no taka osoba trzydzieści lat ode mnie młodsza, a tak naprawdę to chyba jest, a na pew-, na, nawet na pewno jest, mądrzejsza ode mnie, bo żeby zauważyć w życiu to, co jest ważne, to trzeba umieć patrzeć na świat oczami dziecka. Ja wam tego bardzo zazdroszczę. Polecam czytanie różnych książek. Nie popełniajcie błędów nieczytelnictwa, bo książki bardzo rozwijają to, co jest ważne, czyli co? Wyobraźnię. Do zobaczenia, kochani, zapraszam Was na wszystkie inne wydarzenia towarzyszące festiwalu Ojce i Dziatki.